Kiedy myślę o Maryi, o zwiastowaniu, ja to dosyć późno zobaczyłem, jak bardzo potrzeba było mocnej wiary Maryi, że ona uwierzyła aniołowi. Pyta, jak się to stanie. Mnie trafiła w rękę książka, biblisty Giuseppe Ricciotti on napisał, Życie Jezusa Chrystusa. I on tam opowiada, że u Żydów najpierw był obrzęd zaślubin, po zaślubinach 11 miesięcy zero kontaktu z zaślubionymi i te miesiące były po to, żeby małżonek, święty Józef, urządził, jak przewidywało prawo, dom, wyposażył mieszkanie, przygotował ucztę weselną. I kiedy weselnicy zjechali się do nowego domu państwa młodych, zaczynało się wesele. Pan młody z załogą jechał, żeby przywieźć do swojego domu pannę młodą. Dlatego mamy przypowieść: że pan młody się może spóźnić, że o północy może przyjechać. Mamy przypowieść o pannach mądrych i niemądrych z lampami. On mówi, że to były druchnej koleżanki panny młodej. I teraz przychodzi anioł i mówi: Będziesz mamą. Bóg sprawi ten cud. Ona idzie do Elżbiety, wraca po kilku miesiącach. I co się we wsi dzieje? Ajwaj, Józef. Chce ją oddalić. Dlaczego? Chciałem ją ratować. Dlaczego? Ponieważ jej groziło wielkie niebezpieczeństwo. Księga kapłańska mówi, że kobieta, która poza ślubinach, przed zamieszkaniem, dopuściłaby się zdrady, powinna być ukamienowana. I dlatego Józef chciał ją oddalić. Żeby ją ratować, żeby ją chronić. I kiedy sobie myślę o tym wszystkim, jak bardzo potrzeba było. Ducha Bożego, żeby ona powiedziała, niech mi się stanie. To dla mnie jest nadzieja, że w takich momentach, jak Maria Józef, kiedy nic nie da się wytłumaczyć, nie da się rozwiązać żadnego tematu, problemu, ona nam może pomóc, bo ona to przeżyła, ona to przerobiła. Niepewność, wątpliwość, rozterkę. Przecież nie mogła wytłumaczyć Józefowi, że anioł do mnie przyszedł i... Będę miała Dzidziusia. Nawet nie próbowała. Nawet nie próbowała. Ona tak bardzo wierzyła, że Bóg wie i doświadczyła tego. Dlatego myślę, że każdy z Was może dać się zaprosić. Tylko pytanie jest, czy wierzysz, że Bóg wie?